Dzień dobry wszystkim, ja mam na imię Marcin, a to jest kanał firmy MDD Domy Drewniane. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam klasyczny dom z naszej oferty, dom typu bajka o wymiarach zewnętrznych 5 na 7 metrów plus zadaszony przedni taras o wymiarach 3 metry głębokości, 5 metrów szerokości. Jest to domek, który ma magiczne 35 metrów kwadratowych zabudowy i w tym przypadku mamy jeszcze użytkowe poddasze. Jesteśmy producentem i wykonawcą domów drewnianych wykonanych w technologii szkieletowej. Dlaczego to podkreślam, dlaczego chcę o tym powiedzieć? Ponieważ każdy element prezentowanych przeze mnie domów, zarówno tego dzisiaj, jak i wszystkich innych domów, które macie możliwość zobaczyć na naszym kanale, do czego Was serdecznie zachęcam i zapraszam, każdy z tych elementów wyjeżdża od nas z firmy, spod naszych maszyn i wykonywany jest naszymi rękoma, to znaczy wszystkie balustrady, okna drewniane, drzwi drewniane, schody dębowe, elewacja zewnętrzna, sama konstrukcja drewniana. To wszystko jest naszej produkcji. W środku domu klasycznie, jak w przypadku domów typu bajka, czyli otwarta przestrzeń salonowa, miejsce na aneks kuchenny. Schodami dębowymi idziemy na górę. Pod schodami mamy pomieszczenie gospodarcze, w którym znajduje się rozdzielnia prądu i boiler, a w tym miejscu mamy jeszcze łazienkę.
Jeżeli podobają Wam się nasze domy, jeżeli nasza praca przypadła Wam do gustu, zapraszam do kontaktu. Kontakt do mnie znajduje się w opisie tego filmu. Jeżeli chcielibyście zobaczyć inne filmy prezentujące nasze zrealizowane już inwestycje, zapraszam do obejrzenia innych filmów, które są na tym kanale. W tym momencie Wam już dziękuję i do zobaczenia.